Seksedukacja niszczy intymność dzieci i wystawia je na łup pedofilów. Wielu seksedukatorów chwali się swoją rozwiązłością, a niektórzy okazali się pedofilami. Operacje zmiany płci okaleczają dzieci.
Pomocy! Mowa nienawiści jest popełniona na ulicy! Puszczaj mnie, ch... Ała! Ratujcie mnie! Ratujcie mnie! Odejdź, szczonku! Wypuśćcie mnie! Wypuśćcie mnie! Nas! Nas! Nie zatrzymane! Bo nic nie zrobiłem, aby mi nie, nie powinien się dotykać! Nielegalny!
Eee, panie Adamie, zwraca, zgłasza pan?
Obrażanie ludzi!
Zgłaszam.
Dobra.
Jakie mienie to jest mowa nienawiści!
osiemnasta trzydzieści pięć.
Nie powinno być takich zgromadzeń!
Sprzęt uszkodzony.
No zaraz sprawdzam.
Sprawdzić.
Sprawdzić, czy jest uszkodzony, czy nie.